Hej, witam Was serdecznie w moim nowym filmiku. Dawno mnie nie było na kanale, chyba z 2 tygodnie. Teraz, jak widzicie, pojawiam się w troszeczkę odmienionej scenerii. Jest tak dlatego, że niestety końcem czerwca ja, mój narzeczony, moje koty, moje pająki i mój wąż niestety musieliśmy się wyprowadzić z poprzedniego mieszkania, które wynajmowaliśmy dość długi okres czasu. Stało się tak nie do końca z naszej woli, wyprowadzaliśmy się troszeczkę na wariata w bardzo nerwowej atmosferze, w dość nieprzyjemnych okolicznościach, ale nie jest to tematem tego filmiku. W każdym razie końcem czerwca zupełnie nie miałam głowy do nagrywania dla Was ani recenzji, ani żadnych tagów. Musiałam szukać mieszkania, musiałam pakować moje rzeczy. Nawet na Facebooku zamieściłam takie zdjęcie mojej biblioteczki, która spoczęła w olbrzymich kartonowych pudłach i wyglądało to wszystko bardzo smutno. Miałam bardzo dużo stresu, bałam się, że nie uda nam się tak szybko znaleźć żadnego nowego mieszkania, ale na szczęście udało się, także oto jestem tutaj. Moja biblioteczka niestety nie jest już na tych pięknych drewnianych regałach, tylko jest tam z boku usytuowana na takiej meblościance, coś a la Muzeum PRL-u. Ale w zasadzie nawet to mieszkanie mi się podoba, mimo że jest takie anachroniczne. Mieszkam tu od tygodnia i naprawdę wygodnie mi się tu żyje, także jestem zadowolona nawet z tej zmiany. Zobaczymy, jak to dalej będzie. Filmiki teraz będę nagrywać przy świetle dziennym. Na starym mieszkaniu nagrywałam je przy świetle sztucznym. Tutaj nie mam możliwości, bo światło sztuczne, które znajduje się w lampie za mną, jest dość ciemne, także będę starała się póki co nagrywać przy świetle dziennym i mam nadzieję, że jakoś to będzie wyglądało. No zobaczymy. W każdym razie teraz chcę zacząć od book haulu, bo ten czerwiec bardzo szybko mi minął przez te wszystkie nieprzyjemne okoliczności, które spotkały mnie na sam jego koniec, ale udało mi się zgromadzić kilka książek i te książki teraz Wam pokażę. Pierwsza książka, którą sobie zakupiłam, to książka Małgorzaty Gutowskiej-Adamczyk, Cukiernia pod Amorem. W moim poprzednim book haulu pokazywałam Wam Podróż do Miasta Świateł i zastanawiałam się, czy jest sens rozpoczynania tej serii, tej całej historii właśnie od podróży. Ale po przemyśleniach doszłam do wniosku, że skoro główna bohaterka podróży pojawia się wcześniej w Cukierni pod Amorem, no to zacznę sobie czytać od cukierni. I cukiernię sobie zakupiłam. Ma ona przepiękną, klimatyczną okładkę. Nie wiem, czy w ogóle proza Gutowskiej-Adamczyk mi się spodoba, mam nadzieję, że tak. Ale zakupiłam na razie tylko jeden tom, jeżeli mi się nie spodoba, to po prostu nie będę kupować kolejnych, a jeżeli mi się spodoba, to zapewne kolejne tomy pojawią się w mojej kolekcji książek. Kupiłam sobie również następne tomy przygód Inkwizytora Mordimera Jacka Piekary. Tu mam z tej serii Ja Inkwizytor, mam Wieżę do Nieba, I mam Dotyk zła. Jak Wam kiedyś mówiłam, ja zbieram całą tę serię o Inkwizytorze. Mam już praktycznie większość, nawet w tamtym miesiącu przeczytałam Płomień i Krzyż z tej serii. Teraz mam zamiar sobie co miesiąc czytać przynajmniej jedną książkę o Mortimerze. No i zakupiłam sobie, jak widzicie, dwa kolejne tomy. One są o młodości Mortimera, także jestem ciekawa, czy mi się spodobają. Kolejna książka, którą zakupiłam, to książka kupiona na promocji w Empiku, bo w czerwcu była taka promocja na stronie Empiku, minus 70% za książki i ja sobie zamówiłam na tej promocji dwie książki i pierwsza to Chmurdalia Joanny Bator, czyli druga część Piaskowej Góry. Ja czytałam z Joanny Bator Ciemno prawie noc, które bardzo mi się podobało, także teraz czeka na mnie Piaskowa Góra i mam bardzo duże oczekiwania co do tych książek, co do Piaskowej Góry i co do Chmurdalii właśnie. I kupiłam sobie również na tej promocji książkę autorki, której wcześniej nie znałam, jest to Majgull Axelsson, a książka nosi tytuł Dom Augusty, ma przecudną okładkę w takich przepięknych kolorach, z takim tu fioletem. Jeżeli chodzi o tę autorkę, przeczytałam sobie co nieco na jej temat i z tego, co teraz się orientuję, jest to autorka, której książki są adresowane szczególnie do kobiet i są niezwykle trudne, bardzo ranią, mają w sobie niezwykle mocny taki ekwiwalent emocjonalny. Są to książki bardzo ciężkie, także jestem ciekawa w ogóle, jak te książki przypadną mi do gustu. Myślę, że będą dobre. Tutaj spodziewam się naprawdę świetnej lektury, no ale zobaczymy. Myślę, że w najbliższym czasie się za tę książkę zabiorę. Kupiłam sobie również książkę Marka Hłasko, Pierwszy krok w chmurach. Jeżeli chodzi o tego autora, to tak nie do końca znam jego twórczość. Kiedyś w gimnazjum, kiedy miałam z 14 lat, wypożyczałam sobie w bibliotece Sowę córkę piekarza i ta Sowa córka piekarza była wtedy dla mnie taka dziwna, ale teraz sobie myślę, że to dlatego, że byłam po prostu dzieckiem i nie do końca zrozumiałam tę książkę. Także postanowiłam powrócić po wielu, wielu, wielu latach do jego twórczości, do twórczości Hłaski i zdecydowałam się na zbiór opowiadań właśnie Pierwszy krok w chmurach. Myślę, że w tym miesiącu uda mi się ten zbiór opowiadań nadgryźć, że pochłonę chociażby jedno opowiadanie. Sowę córkę piekarza też mam zamiar sobie kupić w najbliższym czasie i przeczytać ją ponownie, <laughs> zobaczyć, co teraz już z perspektywy czasu będę o niej myśleć. Także jestem ciekawa tego powrotu. No i kolejna książka to książka mojego ukochanego Jakuba Żulczyka. Kupiłam sobie Ślepnąc od świateł. Jak sami wiecie, jestem olbrzymią fanką twórczości Jakuba Żulczyka. Jedną z moich ukochanych książek to jest Zrób mi jakąś krzywdę. Czytałam też z jego twórczości Zmorojewo i Świątynię, które były troszeczkę w innym klimacie, bo były bardziej przeznaczone może dla młodzieży, były takie połączone z fantastyką. No ale i tak mi się podobały, to jest naprawdę bardzo dobry autor. No i teraz mam Ślepnąc od świateł i wprost nie mogę się doczekać, kiedy pochłonę tę powieść.
I teraz zostały mi tylko książki spod hali targowej, kupione po bardzo okazyjnych cenach. Każda książka kosztowała tylko złotówkę. Także były naprawdę bardzo opłacalne i jestem przeszczęśliwa, że udało mi się je zdobyć. Zacznijmy od Przeminęło z wiatrem Margaret Mitchell. Mam tutaj takie wydanie dwutomowe, bardzo pięknie zachowane. Jak mówiłam, każda książka za złotówkę, czyli koszt całości to 2 złote, szalona cena. Naprawdę bardzo ładnie się zachowało i bardzo mi się podoba to wydanie. Kupiłam sobie również książkę Faulknera Czerwone liście. Raczej to jest zbiór opowiadań. Nie czytałam jeszcze nic z twórczości tego autora. Coś tam mi się jego nazwisko obiło o uszy. Coś troszeczkę mi się on kojarzy z takim terminem jak strumień świadomości, ale zupełnie nie wiem dlaczego. Muszę się bardziej przyjrzeć tej sprawie, muszę zbadać jego twórczość. A jako że to jest zbiór opowiadań, to myślę, że tam od czasu do czasu jedno opowiadanie nie zaszkodzi. Zobaczymy w ogóle, co ten zbiór w sobie kryje. No i ostatnia książka, która została wydana w 3 tomach. Każdy tom oczywiście za złotówkę, to książka Lwa Tołstoja Anna Karenina. Takie oto wydanie, tutaj jak widzicie w 3 tomach. Bardzo mi się podoba, tu jest tom pierwszy, tom trzeci, <laughs> nie po kolei Wam pokazuję, i tom drugi. Ale fajnie w sumie, że są wydane w taki sposób, że są podzielone na 3 tomy, ponieważ łatwiej to będzie wziąć do tramwaju. Książka jest przez to o wiele bardziej leksza, mniejsza, zmieści się do mojej małej torebeczki, którą zawsze ze sobą noszę, także cieszę się z tego wydania. I to by były wszystkie książki. Piszcie, jakie Wam książki udało się zakupić w czerwcu. Piszcie też, czy czytaliście którąś z książek, które ja tu zgromadziłam. Kurczę, troszeczkę się teraz obawiam, jak ten filmik wyszedł, bo tak nieswojo się czuję, nagrywając w całkiem innej scenerii, bez tych moich nieśmiertelnych regałów za moimi plecami. Mam nadzieję, że jako tako to wyszło. Jeszcze dodatkowo nie mam tutaj gdzie zamknąć kotów. Koty tutaj cały czas gdzieś krążą koło mnie. Zwykle jak nagrywałam filmik, to te koty były zamknięte w drugim pomieszczeniu. Tu nie mam takiej możliwości, nie mam nawet jakichś porządnych drzwi w tym pokoju, tylko są takie zasuwane, przesuwane. Także takie przesuwane drzwi koty by szybko sforsowały i pewnie by narobiły przy tym bardzo dużo hałasu, więc wolę, żeby tak tutaj krążyły. W każdym razie troszeczkę mnie to rozprasza. Mam nadzieję, że niedługo się przyzwyczaję, te filmiki będą lepsze. Także to tyle. Widzimy się w kolejnym filmiku, w skromnym podsumowaniu czytelniczym czerwca, a potem będę też miała dla Was pewną recenzję. Także do zobaczenia niebawem. Pa, pa!